Cześć, z tej strony Krzysiek i Ola ze Stylówy Pro i witamy Cię w kolejnym wydaniu naszego cyklu Co masz na sobie?
I Ola.
Tym razem oczywiście opowiemy o wzajemnie o swoich strojach. Jesteśmy w bardzo malowniczych i e, roztańczonych oko- okolicznościach przyrody nadwiślańskiej.
Jednak.
E, wakacyjne klimaty można tutaj poczuć i wakacyjne klimaty, mam nadzieję, widzicie, widzicie też na naszych strojach, które dzisiaj postanowiliśmy sobie przetestować na wycieczce przeszło stukilometrowej.
Nadwiślański świt. Albo zachód.
E, zacznijmy może od tego pokrótce, co ma na sobie Ola. Ola, co masz na sobie? Możesz teraz się uzewnętrznić.
E, no dobrze, no to ja może <laughs> zacznę faktycznie. Mam na sobie dzisiaj zestaw od Giordany. I jest to zestaw e, pod, z modelu F R C Pro.
Forma Red Carbon to jest jedna z najwyższych serii Giordany i tu akurat jest kompletna koszulka i spodenki.
Tak, dokładnie. E, dostaliśmy ostatnio kilka bardzo fajnych modeli od F R C Pro, właśnie różnych kolorów koszulek, także dziewczyny wpadajcie sprawdzić. Mam jeszcze na sobie czapeczkę od Asosa. Jest to czapeczka Rock.
Rock, Rock Cap, to jest czapeczka Rock Cap, to jest właśnie jedna z naszych ulubionych czapeczek Asosa, bo jest bardzo kolorowa.
Tak. Siateczkowana, więc jest super przewiewna.
E, siateczkowana po bokach, czyli jest dobra na lato i do tej, pa, do tej czapeczki są też skarpetki. Jest też...
Przepraszam za moją brudną nogę od razu.
Ola się ma ten... Ola brudzi sobie nawet w smarze lewą nogę, co jest jakimś w ogóle osiągnięciem e, z kategorii ekstremalnych, ale jak to się dzieje, może kiedyś się wyjaśni. Natomiast e, do tej koszulki jest jeszcze, tfu, do tej skarpetek jest jeszcze i czapeczki, jest jeszcze koszulka, ale męska. E, mamy ją w ofercie, także jakbyście byli zainteresowani, to jest. Natomiast ja dodam trochę więcej, bo ja wiem o F R C dosyć dużo, bo to są spodnie Giordana F R C w wersji męskiej i damskiej, to jest nasz taki top seller za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Idealne, moim zdaniem najlepszy kompromis ceny i jakości. E, takie spodnie o profilu do, dosyć wyścigowym, ale chyba na tym dystansie takim stówce luźnej były spoko.
Znaczy my dzisiaj zrobiliśmy stówkę i nie miałam wrażenia, że one jakoś bardzo mnie opinają, że są niewygodne, były bardzo okej.
Tu warto wspomnieć jeszcze, że, że to jest ta wersja minus pięć, tak? Czyli ona jest krótsza
Tak, one dokładnie, to są um, nogawki o długości dwadzieścia jeden centymetrów.
i masz na sobie rozmiar S.
Przejdźmy. Tak, to jest S i to też jest S, od razu powiem.
I koszulka, jeszcze koszulka F R C. Mamy parę koszulek F R C damskich e, teraz na stanie.
To już mówiłam właśnie, że teraz są now-, nowości.
Natomiast to są dosyć takie właśnie wyścigowe, dopasowane koszulki, bardzo fajnie przylegające i w ogóle fajną cechą tej koszulki jest to, że zobaczcie, że tu w ogóle nie ma żadnego przeszycia. To jest jeden kawałek materiału. Widzisz? Że w ogóle nie ma tutaj nic. Dopiero rękawek jest wykrojony z tu, co powoduje, że bardzo fajnie ta koszulka przylega i nic się nie marszczy i jest jak najmniej szwów. Plecy bardzo oddychające i kieszenie, jak widać, też pojemne. Ola dużo lubi wozić.
Wypchane dosyć, ja zawsze tak mam dużo.
No i jest kieszonka jeszcze na suwak. Także te koszulki F R C są w sklepie stacjonarnym, za chwilę pewnie będą w, w internetowym. Bardzo fajna, taka dobrze opinająca, ale też ładna seria.
Przejdźmy teraz do Krzyśka.
To jest, no to opowiadaj.
Ja mam na sobie debiutujący w ofercie, a długo wyczekiwany strój, e, a właściwie koszulkę i czapeczkę, która się nazywa KwiatoPtak, ponieważ jest to Strelicja Królewska, kwiat, który przypomina ptaka e, i jest na przykład na Maderze bardzo popularna. Jest to jedna z najczęściej występujących roślin na Maderze.
I podobno sok z tego jest bardzo smaczny. Mamy taką rekomendację.
Kamerzysta, pan kamerzysta z sokiem się kiedyś de- delektował ze Strelicji Królewskiej.
Tak.
Natomiast ja bardzo jestem zachwycony tą koszulką, jej wzorem przede wszystkim, no bo ja uparcie jednak przedkładam zawsze względy wizualne nad techniczne, ale to, jak ta koszulka jest wykonana, jest wykonana przez Trofeo Cycling, markę, która narodziła się w naszym, naszym sklepie, obecnie jest już osobnym tak jakby tworem, bo no na tyle jest to duże przedsięwzięcie szycie odzieży kolarskiej na własną rękę, że musieliśmy te, te dwa segmenty oddzielić, e, z korzyścią oczywiście dla obu stron, jak zapewne widzieliście ostatnio.
Stylówa musi być.
E, natomiast ta koszulka jest bardzo fajnie uszyta. Ja mam na sobie typową emeczkę, jest bardzo fajnie przykryty suwak, e, bardzo są fajne też kieszenie.
Laserowo cięte rękawki, tak.
Z tyłu po, pojemne, jest kieszeń taka pionowa na suwak, niewodoodporna, ale zawsze można sobie skorzystać z wodoodpornego case'u na telefon czy na pieniądze. E, Roz, rozmiarówka jest jak najbardziej ok, bardzo się dobrze w tym czuję. Rękawek jest taki w sumie takiej odpowiedniej długości, bo niektóre marki mają tendencję do robienia takich dłuższych rękawków. E, Niska stójka, też się fajnie sprawdza w wysokich temperaturach. No i co? No i wzór. Wzór, te kolory...
Wzór jest super. I będzie też damski oczywiście w tej wersji.
O, jest oczywiście też w wersji damskiej, ponieważ wszystkie wersje koszulek Trofeo, wszystkie wzory są w wersji damskiej i męskiej dostępne. I co jest najważniejsze, że te kolory są naprawdę tak żywe jak tutaj widzicie i jak na, na grafice, to jest w ogóle wielki plus i brawo dla Trofeo, że udało się osiągnąć taką e, spójność.
Bardzo tak. Super, super to widać, naprawdę.
Skarpetki, tu akurat jest idealnie pasująca Luxa Moonrise, bardzo dobrze się...
Tak, Luxa, Luxa Cycling, model Moonrise, do, do kupienia oczywiście u nas.
Tak, no i po raz kolejny potwierdza się, że jednak żółte buty pasują do wszystkich kolorowych rzeczy. Eee, nam się kończy czas, czy coś?
I nie powiedziałaś o spodenkach. Jaki mamy czas właśnie?
Bateria? Nie, nie kończy się, dobrze.
Dobrze, no to jeszcze o spodenkach krótko.
Eee, czapkę jeszcze mam na sobie, o, czapkę jeszcze mam na sobie Trofeo Cycling.
To też jest. I no czapka, no to
Eee, też jest właśnie ten KwiatoPtak i to jest ta czapka właśnie wykonana z siateczki, z poliestru. Dobra na każdą głowę, nie za głęboka i dobra na upały.
na upały przede wszystkim jest super.
Bardzo się fajnie zachowuje w wysokich temperaturach. No i właśnie to się super prezentuje. Eee, jak tam z czasem stoimy? sześć minut. No dobrze, to jeszcze chyba chwila o, o spodenkach, bo spodenki Trofeo są właśnie w końcowej fazie, a właściwie są już gotowe.
Możesz opowiedzieć tak.
E, niebawem pojawią się w naszej ofercie i tak się prezentują. Nazywają się zapewne True Black, tak jak poprzednie edycje. Są robione i szyte całkowicie w Polsce. Oparte są na wkładce doktor Pads, żelowej wkładce, którą znacie już z poprzednich modeli tych spodni, bo wkładek Mieliśmy w zapasie sporo i jest to jedna z najlepszych wkładek na, na rynku i będziemy, znaczy będziemy, będzie Trofeo korzystało, a my będziemy spijali śmietankę z tych tworów. E, spodnie bardzo fajnie wykonane, właściwie spełniają swój najważniejszy tak jakby zamysł, czyli są gładkie, czarne, pasujące do każdego stroju. E,
Tak, one mają też taką, powiedzmy, tą taśmę, ona jest delikatnie kompresyjna. To jest podobny patent, który został wykorzystany w Giordanie.
mają bardzo fajnie tą taśmę, wy-, wy-, taśmę podobną do tej, co jest w Giordanie.
Można sobie spojrzeć, że to jest podobne coś, ale
I co ciekawe, ona jest podgumowana nie cała, tylko jest podgumowana ta zew-, zewnętrzna część, bliższa brze-, brzegowi. Potem już nie jest, dlatego to nie jest tak, że to się wszystko przykleja do nogi i e, powoduje jakieś odparzenia, otarcie, tylko właśnie bardzo fajnie przylega i jeszcze jest fajny krój tej taśmy, że ona się zwęża ku dołowi, jest tak wykrojona, że się zwe-, zwęża, co eliminuje ryzyko e, odstawania tej gumy od nogi.
podwinięć, tak jakiś. Mhm.
E, mają jeszcze jeden fajny, mają czarne szelki i mają taki ciekawy feature, pokażę, nie, nie mam dzisiaj podówki, ale będzie trochę ten striptizu. E, proszę cię o podtrzymanie. One mają coś fajnego, e, coś takiego jak bardzo wysoki stan. Bardzo się tutaj wysoko, wycho-, wysoko zachodzą.
Musisz mikrofon mieć.
E, mi się podoba coś takiego i takie wykończenie, ponieważ ma taki fajny efekt, e, wyciągający serwetkę i wyszczuplający i trzymający wszystko w ryzach, nawet e, pełny brzuszek po całonocnym, całonocnym, przepraszam, całodziennym jeżdżeniu i jedzeniu.
Codziennym.
E, co pewnie znacie z takich długo, długodystansowych wycieczek w luźnej atmosferze. Także bardzo fajne spodnie, to dopiero pierwsza przejażdżka, także nie da się powiedzieć nic o wytrzymałości, która za-, zapewne jest dobra. Natomiast jak ostatnio mówiłem, na naszym kanale filmy dopiero są od paru miesięcy, e, także na tu wrażenia długodystansowe z użytkowania tych wszystkich ubrań przyjdzie czas w przyszłym roku za-, zapewne, jak trochę w nich pojeździmy.
Na pewno się też podzielimy.
Na razie dzielimy się wrażeniami z, uży-, z użytkowania takiego krótkotrwałego. Jest super, bardzo to fajnie wygląda na żywo. E, F R C też ma bardzo fajny taki laserowy kolor.
Tak, to jest szybko i szybko taki rozsuwany suwak.
Suwak obsługiwany jedną ręką.
W sensie jest o, dokładnie jedną ręką.
Tutaj też da się to, to zrobić.
Chciałam powiedzieć.
Także, e, polskie marki, za-, zagraniczne marki, bardzo to fajnie wszystko wygląda. Przykuwa oko, bardzo na przykład często jesteśmy pytani przez obce osoby, e, skąd takie ładne ubrania, które się, i te osoby się bardzo dziwią, że to w ogóle na przykład to jest szyte w Polsce i wymyślone w Polsce, a że to jest dostępne w Polsce, także naprawdę to się wszystko dzieje. No i będziemy was zaskakiwać kolejnymi fajnymi edycjami, a teraz jeszcze pan kamerzysta może mi ten oddać.
Także śledźcie naszą stronę i Facebooka.
I jeszcze pokażemy, jak pan kamerzysta jest fajnie ubrany, bo jest naszym klientem. Spodenki Giordana Fusion granatowe i koszulka Nortwave Fresh.
Tak, i super czapeczka Jungle Zen, nasz, nasz e, bestseller.
I jeszcze czapka Jungle Zen. I skarpetki jeszcze są trofeo Konfetti, jedna niżej, druga wyżej. Nie no, w ogóle razem we trójkę ciężko się pokazać, ale tworzymy bardzo fajną, kolo-, kolorową parę, także dzięki za to wydanie. E, idziemy sobie odpocząć, dzięki za kamerzystę.